Kolejne efektowne zwycięstwo, no i ta druga liga coraz bliżej.
Na pewno tak, no cieszymy się z tych 3 punktów. Mecz zaczął się na pewno nie po naszej stronie. Nie układało nam się gra w pierwszej połowie, ale cieszę to, że jak na nas to słabo graliśmy, ale strzeliliśmy dwie bramki. W drugiej połowie dołożyliśmy jedną i pewnie wygraliśmy to spotkanie.
Czy ja wiem, czy nie układała? Tak naprawdę niewiele było tych sytuacji dla Tarnowa. No i te dwie bramki na pana koncie, chyba jest pan najbardziej bramkostrzelnym obrońcą w tej lidze.
No na pewno cieszę się z tych bramek, ale no, gdyby nie drużyna cała, to na pewno tych bramek by nie było i ja się cieszę, że zdobywam te bramki i że drużyna wygrywa.
Chyba lekkie rozluźnienie przyszło po tej bramce na 3-0. <laughs> Przepraszam. Chyba lekkie rozluźnienie przyszło przy tej bramce na 3-0. Coś tam zaczęli z Tarnowa atakować, ale to momentalnie rozbijaliście te ataki.
No na pewno tak, no wiadomo, mieliśmy 3-0. Cofnęliśmy się trochę do tyłu, daliśmy trochę pograć. Cóż, nie straciliśmy bramki, cieszymy się z tego i czekamy na kolejne spotkania.
Do tej pory musieliście czekać, aż Garbarnia się potknie. W tym momencie już wszystko zależy od was. Zostały tylko dwa mecze, wyjazdowe mecze, tylko i aż.
Na pewno tak, no cieszymy się z tego, że udało nam się jakby dogonić Garbarnię i że to od nas zależy, że czy awansujemy do drugiej ligi. Jeżeli wygramy dwa spotkania, cieszymy się z awansu i oby tak było.
Zawodnicy z Unii Tarnów mówią, że widzą to, że nie tylko organizacyjnie, ale i piłkarsko jesteście tą ligę wyżej. Czujecie się już troszeczkę lepsi, lepszą drużyną od tych zespołów, z którymi gracie?
Nie, no wiadomo, każdy zespół, który przyjeżdża na arenę, spina się na nas podwójnie i na pewno są ciężkie spotkania. Cieszymy się, że wygraliśmy to spotkanie, tak jak mówiłem, i czekamy na kolejne.
Okej, dziękuję.
Artur, dzisiaj kibice na trybunach skandowali twoje imię, to fajne uczucie?
No na pewno tak, no cieszę się z tego, że docenili jakby moją pracę, którą wkładam w klub i bardzo się z tego cieszę.